No i cześć wszystkim. Dzisiaj kolejny dzień. Bardzo skromnie, bo sam. Ale nie o to mi chodzi, że sam, bo nikomu nie mówiłem nawet, że dzisiaj jadę. Tak, chciałem coś przy okazji nagrać. Jadę umyć sprzęt po ostatniej jeździe. Bo zobaczcie, cały tydzień stał, upieprzony, aż wstyd. Nie miałem czasu za bardzo, żeby jechać. Teraz jadę właśnie go opłuczę trochę w rzeczce. Dodatkowo jeszcze myjka. No i na razie postoi sobie kilka dni czyściutki. Później jakiś serwis pewnie wykonam w nim. Pojadę do Mateusza, pościągamy sobie wszystkie koła. Trochę tej trawy jeszcze powyrywamy, sprawdzimy sobie oleje, dyfry. Wszyściusieńko co potrzeba. Taka podstawowy przegląd serwisowo, może trochę mechaniczny, jak będzie trzeba, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i dobra, dzisiaj odcinek <clears throat> krótki, bo chciałem wam, w ogóle to chciałem was się spytać, czy bylibyście zainteresowani na przykład jakimiś innymi kładami. Mam propozycję i oczywiście będzie to na moim kanale. Będzie SFA 600, tak jak u Piotrka R. Też go dostanę sobie na kilka dni z Motorlandu w tym tygodniu. Pojeżdżę sobie nim trochę, coś nagram i może macie jakieś pytania wyprzedzające, to może bym coś ograł dla Was, jakieś, nie wiem, testy, może coś, jakieś no, porównania to nie mam, nie wiem, czy będzie ktoś chętny, żeby ze mną pojeździć. Ale ja tak mówię, chciałem tą SFA 600 sobie wziąć troszeczkę właśnie i na górki, i troszkę w jakiś mały teren sobie pojeździć, coś wam nagrać, coś pokazać. A przy okazji chętnie sobie pojeżdżę słabszym sprzętem, bo te wszystkie tysiące to już są przejeżdżone, objeżdżone. I myślę, że <laughs> jak pojeżdżę sobie taką 600 kilka dni, to później jak przesiądę się z powrotem na Canama, to będzie on mi sprawiał wielką przyjemność. I jeszcze mam jedną propozycję, znaczy to nawet nie jest propozycja, tylko to już jest wstępnie ustalone. Będziemy nagrywać film z Mariuszem z MB Racing dotyczącego KYMCO MXU 700. Weźmiemy sobie na hamownię nasz egzemplarz tutaj z grupy. Schamujemy sobie go na szybko i wrzucimy sobie chip tuning. Później zrobię sobie jakieś testy, pojeżdżę przed, pojeżdżę może po, zobaczymy wtedy sobie jak to chodzi. I to też, nie wiem, może w tym tygodniu, może w następnym tygodniu, bo też nie wiem, jak za bardzo będę stał z czasem. I to jest zapowiedź następnego filmu.
A później zobaczymy. Mamy też chęć pojechać sobie w jedno miejsce grupą, zmienić trochę terenu. Już myślę, że nie będą błota, będą bardziej przylotówki, ale to też się zobaczy. Ostatnio ostro w tych naszych bagienkach się topimy. Mi już chyba na razie starczy. Nawet jak patrzę na ten sprzęt, aż troszeczkę mi się głupio robi, że nowy, a tak zaniedbany. Więc muszę go doprowadzić do porządku, posprawdzać sobie wszystko. Więc drodzy widzowie, jeżeli byście byli zainteresowani tym, co mówiłem o SFA 600 i może macie jakieś pytania, może jakieś wskazówki mi dacie, co sprawdzić, gdzie może nie gdzie pojechać, ale jak przetestować ten sprzęt, to napiszcie. Będę go miał kilka dni, więc będę miał czas naprawdę się mu przyjrzeć. Od strony mechanicznej dużo Wam nie powiem, bo aż tak na kładach się nie znam. Piotrek R. tam nagrał fajny odcinek na temat SFA 600, więc jak coś, to do niego na kanał. Ja bardziej od strony no, przemieszczania się nim, no. Pojeździć trochę, posprawdzać, podotykać. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może komuś dam, może sobie ogramy, jak znajdę chętnego na dwa kłady jakieś porównanie. Myślę, że będzie fajny z tego odcinek. To wracając do zapowiedzi, ci, co mnie śledzą i oglądają dużo tych filmów z QJMOTOR SFA 1000, to powiem Wam tak, już niebawem będą te relokacje, te wyniesienie chłodnicy, ten stelaż będzie dostępny. Jeszcze tam musimy tylko popracować. Dosłownie kilka dni nam zostało na to, żeby zrobić sobie tą kopułkę zamykającą tą maskownicę, tak jak tutaj w Kanamie. I będzie ona. No i teraz tak, jeden kolega napisał w komentarzu na kanale, że po co w tej relokacji jest kąt nachylenia te parę stopni na plus, na minus, czyli na bardziej otwarcie i na bardziej położenie stelaża. Już Ci odpowiadam, kolego, jeżeli będziesz oglądał ten odcinek, że to jest po to, nie dla bajeru, żeby to było, tylko chodzi o to, żeby można było chłodnicę sobie wypionować w pozycji 90, kąta 90 stopni i zajrzeć sobie do wszystkiego, nie trzeba będzie wszystkiego rozbierać. Więc od strony technicznej tak musi być. A przy okazji, jak jest kąt nachylenia trochę bardziej pionowo i delikatnie jak się położy na zegary, to moim zdaniem jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Łukasz z LZ Partsu ATV tak samo teraz robi do CF-ki 1000. Wczoraj oglądałem fajny film, u niego krótki, taki prezentacyjny, też polecam wejść do niego na kanał. <coughs> Przepraszam. I on tak samo.
I on tak samo też ma zrobioną regulację na kilka stopni plus otwarcie całej chłodnicy, żeby można było się dostać do tych bezpieczników tam w CFC, bo jest niewygodny dostęp. Więc moim zdaniem nie ma, że jest źle, nie ma, że jest po co, tylko być musi. O tym nie wiedziałem, dlatego wam tego wcześniej nie mówiłem na filmie, ale tak będzie. Będziemy mieli również te snorkle za jakiś czas. Na to jeszcze trzeba będzie chwilkę poczekać. I tutaj zapowiedź, jeżeli wiecie, jak QJ wygląda, a pewnie wiecie, jakie jest tylne siedzenie. Mamy już osłony tutaj za siedzisko tylne, które nam będzie maskowało całe te mocowania. To już też za kilka dni będzie pewnie w naszej ofercie, a przede wszystkim na pewno Wam to pokażę, jak to wygląda. No i tyle. Ja dzisiaj jadę. Pojeżdżę sobie teraz chwilę, tylko czysto jestem ubrany, a trochę źle się ubrałem przede wszystkim na tą pogodę. Na razie jadę, umyję do rzeczki, później troszeczkę na myjnie, powydłubuję sobie tej trawy i niech sobie stoi na razie Can-Am, odpoczywa. Dużo też nie mam przelatane, tam 700 chyba 3 km dopiero zrobiłem. Ale tylko dlatego, że jeździ się po terenie takim bardzo mocnym, bardziej motogodziny chyba lecą niż kilometry. CFK robiła dużo kilometrów. Więcej nią jeździłem, w tym troszeczkę mniej. No dobra, widzimy się zaraz w drodze.
O, no i o to i chodziło. Zrobimy sobie pomiar 0-100. Jeszcze nie robiłem. 3, 4. Teraz sobie zrobimy drugi pomiar. 0-100, tylko na koło trochę unosi.